Jakie są różnice między henną pudrową a farbką? Zastanawiasz się, jaki produkt wybrać dla swojej klientki? A może właśnie zrobiłaś laminację brwi i zastanawiasz się, czy możesz użyć henny pudrowej? Dzisiaj dowiesz się wszystkiego o tych dwóch grupach produktów. Czym się różnią, kiedy stosować którą metodę, jak łączyć koloryzację z laminacją brwi i jak unikać najczęstszych błędów w stylizacji. Jeśli i Ciebie nurtują te pytania, to usiądź wygodnie, bo ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Joanna Siruga i jestem z JoLash, gdzie szkolimy przyszłych i obecnych stylistów rzęs i brwi, a także zapewniamy im jakościowe produkty do pracy. W naszym studiu w JoLash gościmy po raz kolejny Karolinę Grodzicką. Karolina, bardzo się cieszę, że jesteś dzisiaj z nami i opowiesz na kilka bardzo ważnych pytań dotyczących koloryzacji brwi.
Dziękuję, Asiu, za zaproszenie. Ja również się cieszę, że mogę tutaj być.
Karolina, zacznijmy od takich banałów i podstaw. Czym się różni farbka od henny pudrowej?
Myślę, że to pytanie wciąż dla wielu jest dosyć sporą zagwozdką. Jeśli chodzi o hennę pudrową, to tak naprawdę tutaj główną substancją koloryzującą są te substancje pozyskiwane naturalnie, głównie znane pod nazwą lawsonia. Natomiast jest oczywiście też ten dodatek chemiczny. Jeśli chodzi o farbki, to te farbki, które głównie wszyscy znamy, to farbki na bazie produktu P P D, czyli właśnie produktu pozyskiwanego chemicznie.
Wytłumaczyłaś świetnie tą różnicę pod względem produktowym, a czy same określenia nazwy zabiegu mogą być stosowane zamiennie, bo często spotykamy się z określeniem henny rzęs.
Tak naprawdę jeśli chodzi o produkty do koloryzacji, to wyróżniamy tylko i wyłącznie dwa produkty. Jest to henna, czyli ta henna, która występuje najczęściej pod nazwą henna pudrowa, ale zdarza się też e, użycie henna marokańska, tudzież organiczna i farba. I to są jedyne produkty, e, które stosujemy do koloryzacji. Nie ma czegoś takiego jak henna zwykła czy tradycyjna. To jest tak naprawdę złe nazewnictwo.
A co z konsystencją? No bo ta henna, która jest tą starą henną, jest też w proszku, czy ona jest w takim razie pudrową?
Nie, ta henna, którą właśnie znamy jako henna zwykła czy tradycyjna, faktycznie bardzo często występowała pod postacią proszku i tu myślę, że nadal ku zdziwieniu dosyć sporej ilości osób to farba, tylko że po prostu pod postacią proszku. Jeśli chodzi o farbę, to farba może być płynna, żelowa, kremowa albo właśnie tą, którą znamy sprzed lat, właśnie w formie proszku.
A co z trwałością? Mamy do czynienia z henną pudrową i mamy do czynienia z farbką. Te produkty bardzo się zmieniły na przestrzeni lat. Może opowiedz mi, jak Ty poznawałaś te produkty, jak one się zmieniały i z czym mamy dziś do czynienia w stosunku do tego, co było kiedyś.
Kiedyś było tak, że mówiono, że henna pudrowa da Ci właśnie odbicie na skórze, nią uzyskasz taką graficzną, mocną stylizację, a farbka będzie farbowała tylko i wyłącznie włosy.
Teraz, w dzisiejszych czasach, to się bardzo zmieniło, dlatego że zarówno jak i henną, jak i farbką jesteśmy w stanie uzyskać e, takie same efekty, czyli i farbka da Ci odbicie na skórze, i henna da Ci odbicie na skórze. I farbką jesteś w stanie uzyskać bardzo delikatne i subtelne stylizacje, henną tak samo. Różnica w moim odczuciu jest taka, że rzeczywiście ten efekt końcowy wygląda nieco inaczej. Jeśli chodzi o hennę pudrową, to ona mm, tak końcowo wygląda bardziej tak graficznie, że jest jednak ten efekt takiego wypełnienia tej brwi. Wizualnie też nam się wydaje, że tych włosków jest troszkę więcej. Natomiast jeśli chodzi o farbę, ona będzie zawsze wyglądała subtelniej, nawet mimo dużej intensywności, mimo takiego mocnego nasycenia, jeśli ktoś lubi bardzo mocne brwi, to i tak zawsze farbka będzie wyglądała delikatniej niż właśnie henna.
Jesteśmy tuż po premierze dwóch nowych linii produktów w sklepie JoLash, czyli henny pudrowej JoLash i farbek z ramienia Elibany, czyli Helix Hybrid. I jak w kontekście tego, jak wyglądały produkty wcześniej, jak wyglądają teraz, czym się charakteryzują i, i co w nich lubisz, proszę przybliż nam trochę te produkty, bo już jako jedna z pierwszych nieco z nimi pracujesz.
Tak, jeśli chodzi o hennę JoLash, to zdecydowanie myślę, że super ją wyróżnia to, że jest łatwa w pracy, bo jej konsystencja jest taka bardziej wodna, fajnie jakby sunie też po tej skórze i myślę, że ekstra właśnie dla tych takich początkujących stylistek, które mają jednak mimo wszystko problem z aplikacją i dzieje się tam jeden wielki bałagan. I zdecydowanie myślę, że to, co wyróżnia hennę JoLash, to to, że jest naprawdę bardzo szybka, nie potrzebujemy z nią pracować warstwowo. No i super, bo są tylko cztery kolory i nic więcej nie potrzebujesz. Natomiast jeśli chodzi o farbki Helix Hybrid, to tak naprawdę fajne jest to, że mamy dostępne dwa aktywatory, które nam dają też bardzo dużo możliwości i ten efekt końcowy będzie inny w zależności właśnie od użytego aktywatora. Super jest to, że można um, pracować na przykład, jeśli ktoś e, pracuje na airbrushu, to można użyć właśnie e, tych farbek. No i wiadomo, no jak to farbki świetnie się sprawdzają po laminacji. E, I te akurat mają to do siebie, że można faktycznie nimi fajnie pracować pod tym względem, że można uzyskać odbicie na skórze, ale też nie zaciemniając przy tym bardzo mocno włosa.
Wspomniałaś o tym, że henna JoLash jest bardzo szybka. Jak wyglądała wcześniej praca henną pudrową albo jak wygląda nadal, bo produkty do henny pudrowej też się od siebie bardzo różnią.
Tak. Wcześniej bardzo często produkty wymagały takiego mocnego wtłaczania i faktycznie takiej stempelkowatej pracy i mocnego dociskania tego produktu.
Często, żeby uzyskać na przykład właśnie takie graficzne odcięcie, e, trzeba było na przykład pracować warstwowo. No, w przypadku henny JoLash absolutnie nie ma to sensu, dlatego że po tej pierwszej warstwie to odbicie jest już na tyle mocne, że nie potrzebujesz po prostu dokładać kolejnej warstwy, a sam produkt, tak jak już wspomniałam, właśnie pod kątem tej konsystencji, jest na tyle przyjemny, że wcale nie trzeba go tak właśnie mocno wtłaczyć, bo naprawdę super sunie po skórze.
A co z geometrią brwi? Czy nadal to obowiązuje? Czy już przestaliśmy robić geometrię w brwiach? Jakie są trendy? Jak pracują teraz stylistki?
Jeśli chodzi o geometrię, to ja zawsze uważam, że tak naprawdę to Ty powinnaś znaleźć tą metodę, która Tobie ułatwi pracę. Kiedyś rzeczywiście, jak zwłaszcza w momencie, kiedy wchodziła henna pudrowa, zrobiło się takie duże boom, no musiało się zadziać coś, przez co klientki mogły poczuć, że rzeczywiście to jest inny, odrębny zabieg. Dlatego właśnie była ta pełna geometria, to wyrysowywanie, cały ten schemat tego wszystkiego. Dziś już zdecydowanie tego nie potrzebujemy, możemy właśnie albo pracować totalnie bez rysunku, albo korzystać z jakichś nieco łatwiejszych i prostszych metod, nie brudząc przy tym klientce całej twarzy. Ale no tak jak powtarzałam, no, to musi być coś, żeby Tobie było łatwiej. Ty na rysunku nie masz spędzać najbliższej godziny, bo godzinę to powinnaś się zamknąć z całym zabiegiem. E, więc e, czy wolisz taką pełną geometrię, czy właśnie coś takiego prostszego, albo lubisz pracować bez, to myślę, że to już Ty powinnaś zdecydować, jak jest Tobie łatwiej.
A nie masz takiego odczucia, że bardzo często stylistki wcześniej pracowały dosyć niechlujnie i przez to, że te produkty nie barwiły skóry, to geometria była im zbędna, bo jeśli gdzieś nałożą, nałożą tego produktu za dużo, to go ściągną, ewentualnie remowerem usuną, ale nie było tego stempla na skórze. A dziś jednak muszą się liczyć z tym, że zarówno farbka, jak i henna może zostawić to odbicie i ta technika pracy nieco się zmieniła?
Tak, myślę, że zdecydowanie teraz pracujemy nieco czyściej i faktycznie no bardziej się staramy odbijać tą farbkę, żeby, czy, czy hennę, żeby było czysta, graficzna linia i to perfect line, do którego wszyscy dążą.
A co z trwałością efektów? Czy henna trzyma się dłużej niż farbka, może odwrotnie? Czy te produkty różnią się czymś od siebie, jeśli chodzi o efekt końcowy?
W moim odczuciu nie. Jeśli chodzi o hennę, no to henna faktycznie bardziej oblepia włos i otacza go z zewnątrz. Natomiast jeśli chodzi o farbkę, to rzeczywiście wnika do środka i zmienia naturalny kolor naszego włosa. Oczywiście jest sporo takich czynników, chociażby jak, nie wiem, to w jakich klientka pracuje warunkach, czy to jaki ma rodzaj skóry, co się może przekładać na utrzymywanie się efektów. Natomiast ja uważam, że nie ma jakichś drastycznych różnic.
E, I tak samo henna, tak samo farbka będzie się trzymała na skórze. No ja zazwyczaj powtarzam, że nie ma na co liczyć niżeli dłużej jak tydzień. E, natomiast jeśli chodzi o włos, no to tutaj jest indywidualnie, bo dużo zależy od tego, w jakim tempie rosną nasze włoski. To, że rosną i wypadają, wiadomo, jest ok, natomiast u każdego to tempo jest inne, bo jest po prostu indywidualnie podyktowane. I powiedziałabym, że taka dolna granica utrzymywania to jest około trzech czterech tygodni na włosie, natomiast maks no to takie dziesięć dwanaście nawet tygodni. I e, autentycznie mam klientki, które potrafią przyjść na brwiach z odrostem.
Znam takie przypadki, doskonale to widać na tych klientkach, które są już starsze, mają siwe włosy i widać to odcięcie, kiedy była ostatnia koloryzacja i zmieniany ten kolor włosa.
Tak.
A co jeśli chodzi o wybór produktów dla klientki? Wspomniałaś nieco o cerze. Czy rzeczywiście dobierasz typ produktu do cery klientki, z jaką pracujesz?
Zawsze ta pierwsza wizyta jest poprzedzona konsultacją. Podczas tej konsultacji e, dopytuję się klientki, jakiego efektu oczekuje. Zawsze się pytam, czy na przykład e, przyjmuje też jakieś leki, być może ma jakieś problemy z hormonami, jak w ogóle się zachowuje ta jej skóra. No staram się jak naj, najszerzej zebrać informacje, żeby po prostu e, ocenić to, co będzie dla niej najlepsze. No, zawsze się śmieję, że klientki, które przychodzą do mnie, muszą się w jakiejś części zdać na mnie, bo ja uważam, że to ja tutaj jestem specjalistą i to ja tutaj podejmuję decyzję. I tak naprawdę w zależności od tego, no, kto z jaką ilością włosów przychodzi, to jakiego efektu oczekuje, to um, jaka właśnie jest ta skóra, przekłada się finalnie na to, po jaki produkt sięgam.
A już mówiąc bardziej ściśle o tym, po jaki produkt sięgasz, wspomniałaś, że w Helixie mamy do wyboru dwa aktywatory. Aktywator wodny i aktywator kremowy. Czy są potrzebne nam dwa aktywatory i po co są one w ogóle? Dwa aż.
Te dwa aktywatory dają nam więcej tych możliwości. Jeśli chodzi o aktywator wodny, daje zdecydowanie mocniejsze odbicie na skórze. No, przekłada się to na tą taką intensywność i to, że no, te brwi faktycznie są mocno podkreślone. Kremowy daje też to odbicie, natomiast nieco delikatniejsze, bardziej takie subtelniejsze. Moim zdaniem dobrze jest mieć dwa, żeby móc sobie po prostu manewrować i dobrać w zależności od potrzeby. Natomiast gdybym ja osobiście miała wybrać jeden, to chyba bym sięgnęła po kremowy, dlatego że zdecydowanie bardziej wolę pracować też z taką kremowo-żelową konsystencją, aniżeli z taką totalnie płynną.
Właśnie, jeśli chodzi o konsystencję, to też mamy do czynienia z różnymi typami stylistek i z różnymi rodzajami aplikatorów. Jedni pracują na pędzelkach, inni używają aplikatorów welurowych. No, tych narzędzi do nakładania farby jest bardzo, bardzo dużo. I powiedz proszę, jak u Ciebie to wygląda na szkoleniach? Co sugerujesz Twoim kursantkom, które po raz pierwszy zaczynają przygodę ze stylizacją brwi?
Tak jak z geometrią, tak samo jak i właśnie z nakładaniem, zawsze mówię, że tak naprawdę to ona powinna sama znaleźć tą metodę, która będzie dla niej najlepsza.
Wiadomo, że podczas pierwszego szkolenia mocno sugerujesz się tym, co Ci przekazuje instruktor i potem robisz to jeden do jeden, aż w pewnym momencie dochodzisz do takiego etapu, że trochę wychodzisz poza ten szereg i zaczynasz szukać jakichś innych możliwości. Ja osobiście uważam, że dobrze jest opanować pracę z pędzlem, bo ten pędzel to jest taka pierwotna podstawa i zawsze można do tego wrócić i dobrze jest mieć to po prostu tak świetnie opanowane, a to, czy na przykład coś innego potem sobie będziesz próbowała, to zależy tylko i wyłącznie od Ciebie, co Ci się po prostu lepiej sprawdzi.
A co z konsystencją samych farbek, bo też uległa bardzo dużej zmianie?
Farbki Elleeplex Profusion a Helix Hybrid zdecydowanie się od siebie różnią. Elleeplex są takie bardziej, bym powiedziała, kremowo-żelowe, natomiast nowe właśnie Helix Hybrid są zdecydowanie płynne i w sumie w zależności od użytego aktywatora mogą być albo totalnie wodniste, albo takie właśnie płynne i w moim odczuciu to i tak jest bardziej płynne niż Elleeplex Profusion.
A co w takim razie, jeśli chodzi o osoby, które pracowały tylko i wyłącznie na takich farbkach kremowych i nigdy nie pracowały na żadnym rodzaju farbek płynnych? Na co powinny zwrócić uwagę podczas pracy?
Na pewno um, ja bym zestawiła pracę na takich płynnych farbkach do um, pracy na hennie. Um, Jest to dosyć zbliżone, dlatego że tam też mamy taką bardziej wodnistą konsystencję. E, Tutaj w, przy takich płynnych farbkach możemy pozwolić sobie na to, żeby ten produkt nieco bardziej wtłaczać, co na przykład nie było możliwe przy takich żelowo-kremowych, no bo po prostu przy mocniejszym dociśnięciu pędzla one uciekały spod tego pędzla. Jeśli chodzi o takie wskazówki, no to zdecydowanie to, że nie potrzebujemy zbyt dużej ilości tego produktu, naprawdę wystarczy minimum i nie bać się dojeżdżać właśnie do krawędzi, pracować tak stempelkowo i nieco właśnie takimi wtłaczającymi ruchami.
Wiemy, że Libana rekomenduje aż sześć kropli farbki do aktywatora. Jak to jest u Ciebie? Ile potrzebujesz produktu, żeby wykonać brwi na klientce?
Tak naprawdę, jeśli chodzi właśnie o nowe farbki, to w zupełności wystarczają dwie, maks trzy kropelki, jeśli na przykład sobie mieszam jakieś kolory i w zależności od użytego aktywatora to albo jedną kropelkę, albo taką dwie kropelki aktywatora do farbki.
A jak to się ma do henny? Jak dużo henny zużywasz do samego zabiegu henny pudrowej?
Tak naprawdę, żeby wypełnić obie brwi, właśnie super jest to, że teraz ta konsystencja henny JoLash jest nieco inna niż tą, którą znaliśmy dotychczas i można pracować nią też na takiej bardzo rozwodnionej konsystencji i mimo to da super odbicie.
To w zupełności wystarczy jedna duża miarka i no to wiadomo, tą wodę to zawsze dodajemy też w zależności od tego, jaką konsystencję chcemy pracować, natomiast rzeczywiście lepiej się sprawdza ta taka super e, rozwodniona konsystencja, więc no tak z minimum około pięciu sześciu kropelek, nie?
A co z aktywatorem do henny pudrowej? Tutaj może mała kontrowersja. Czy możemy uzyskać farbowanie brwi za pomocą aktywacji henny pudrowej wodą?
Tak, możemy. Kiedyś w ogóle było tak, że wszyscy mówili nie, że jaki aktywator do henny, że to jest B i e, oczywiście po co używać, skoro można użyć każdej innej e, możliwej wody. E, ja uważam i zawsze też zachęcam moje kursantki mimo wszystko do e, korzystania właśnie z takiej dedykowanej wody, dlatego że ona ma tak dostosowane P H, żeby sprawić, że ta koloryzacja rzeczywiście jest jeszcze bardziej przewidywalna i trwała.
No i warto też wspomnieć o tych substancjach odżywczych, które bardzo często w aktywatorach do henny pudrowej wzbogacają jeszcze tą strukturę włosa, nawilżają, dbają o jego kondycję. A teraz zestawiając użycie wody bądź soli fizjologicznej, a aktywatora, z którym mamy do czynienia JoLash, jakie są największe różnice w pracy?
Myślę, że to, że właśnie ta konsystencja jest bardziej taka przewidywalna, super się to po prostu wszystko miesza i dzięki temu mamy fajną, gładką konsystencję i fajnie się to po prostu też rozprowadza na brwiach. Różnica też jest taka, że używając zwykłej wody, no ten czas bardzo często ulega wydłużeniu, dlatego że no, może się skończyć tak, że będzie trzeba wydłużyć ten czas, żeby uzyskać to samo odbicie, tą samą intensywność, niżeli tak jakbyśmy właśnie skorzystały z dedykowanego aktywatora.
A co z kolorami? Czy mogą one się różnić od siebie w zależności od tego, jakiego aktywatora użyjemy do henny pudrowej?
Tak, mogą się różnić nieco tonacją, no i tak jak już wcześniej też wspomniałam, intensywnością.
A co w takim razie, znowu wracając do farbek, czy jeżeli użyjemy płynnego aktywatora, a kremowego, to odcienie będą się od siebie różniły?
Tak, jest taka szansa. Ja osobiście uważam, że właśnie przy użyciu kremowego aktywatora, przy Helix Hybrid, no te kolory są bardziej takie neutralne, natomiast przy użyciu właśnie wodnego aktywatora jest większa intensywność i takie większe podbicie, też różnorodność w tych kolorach, takie ciepło.
A jeśli już mówimy o aktywatorach i o ich zmienności, to wcześniej było tak, że stylistki czasem nawet sięgały po zwykłą wodę utlenioną albo mieszały dowolnie aktywator z różną farbką, z czym należy się liczyć, jeżeli dopuszczamy do mieszania różnych brandów, różnych produktów, z różnymi farbami bądź hennami?
Zawsze może to wyjść niespodziewanie e, i tak naprawdę może to wpływać zarówno i na efekt końcowy, czyli na odcień, tonację, intensywność, ale także potem na utrzymywanie się.
A czy możemy połączyć utleniacz z farbek z henną pudrową?
Nie, dlatego że to tak naprawdę trochę już jak zabawa w laboratorium. Ja zawsze też wychodzę z takiego założenia, że jeśli producent stworzył dany produkt i do niego stworzył aktywator, to on doskonale wie, jak ten dany produkt będzie się zachowywał i co się będzie z nim działo i czego my się też możemy spodziewać. Każde jakieś mikstury, każde mieszanie, jakieś właśnie próbowanie innych rzeczy może się finalnie skończyć tak, że wyjdzie nam totalnie coś, czego się nie spodziewamy.
No dobrze, wiemy, że lubimy eksperymentować na polu produktowym, ale też na polu mm, procedur zabiegowych. Co z łączeniem zabiegów, takich jak laminacja brwi, a henna pudrowa?
Kategoryczne nie. Jeśli chodzi o hennę, no to po laminacji ona może być zbyt obciążająca dla włosa, samo nawet to, że trzeba faktycznie użyć dosyć dużej ilości wody, żeby ją zmyć, to pocieranie, tarcie może wpłynąć niekorzystnie na strukturę włosa. No i dodatkowo to, że włos po laminacji bardzo mocno potrzebuje nawilżenia, a jednak henna poprzez to, że otula ten włos, no uniemożliwia nam tak naprawdę dotarcie do, do struktur tych włosów i e, może się skończyć tak, że finalnie na przykład właśnie e, odbije się to na, na kondycji.
A co jeśli mamy klientkę, która chciałaby spróbować i laminacji brwi, i henny pudrowej? Czy może przychodzić co drugi zabieg wymiennie na koloryzację, raz z henną pudrową, a raz na laminację plus farbkę?
Ja uważam, że taki bezpieczny odstęp to jest minimum sześć tygodni. Między laminacją a henną pudrową najlepiej by było tak naprawdę odczekać ten czas, żeby te włosy zdążyły się wymienić do kolejnego zabiegu, tak żebyśmy miały tą pewność, że, że po prostu nic się nie zadzieje. Więc oczywiście możemy, z tym, że zachowajmy bezpieczne odstępy i uświadamiajmy też klientki w międzyczasie, jak bardzo ważna jest pielęgnacja i to, że one bezwzględnie na to, na jaki zabieg przychodzą, powinny o te brwi dbać.
A jak doradzasz Twoim klientkom, które przychodzą do salonu i tak naprawdę nie wiedzą, co chcą mieć na brwiach? To jest ich być może pierwsza regulacja, pierwsze nabycie nowego kształtu brwi i nie znają ani terminologii, ani właściwie to, na czym polega dany zabieg. Co im mówisz?
U mnie każda wizyta jest właśnie poprzedzona konsultacją i podczas tej konsultacji zawsze z klientką ustalam to, z czym ma problem, na czym jej zależy, jak by chciała, żeby te jej brwi wyglądały. A finalnie ja dobieram to, co uważam za najlepsze. Dobieram to adekwatnie do tego, jak rośnie włos, ile jest tego włosa i co tak właściwie te brwi rzeczywiście według mnie potrzebują.
Nie wszystko jest dla wszystkich i to jest super, bo po to mamy tyle możliwości, żeby dobrać dany zabieg pod daną osobę i żeby stworzyć coś, żeby te brwi były najlepszą wersją siebie.
No dobrze, to weźmy może coś na żywym przykładzie. Wczoraj robiłaś mi lifting koreański i na pewno widziałaś moje brwi. Co byś mi doradziła i co byś zrobiła na moich brwiach?
No i tutaj dużo zależy od tego, jakiego efektu oczekujesz. No, znając Ciebie, wiem, że na pewno to nie mogłoby być coś przerysowanego, e, bardziej coś subtelnego, podkreślonego, więc albo postawiłabym na samą e, koloryzację e, i raczej pewnie bym sięgnęła mimo wszystko po e, farbki Elleeplex Profusion, e, albo ewentualnie, żeby nieco ujarzmić Twoje zwichrzone brwi, e, zrobiłabym e, laminację i subtelnie je też e, podkreśliła farbką.
Myślę, że świetnie się wpisałaś w moje oczekiwania. Zdecydowanie też bym poszła w tą delikatną koloryzację. Ale jeszcze napomknęłaś właśnie o Elleeplexie, bo mamy laminację brwi i pytanie, czy powinniśmy wybrać farbki typu Helix, czy powinniśmy wybrać farbki typu Elleeplex Profusion i jaka jest różnica między nimi?
Jeśli chodzi e, o Elleeplexa, to zdecydowanie super się sprawdza po laminacji. Jest delikatniejszy, e, są dodatkowo zawarte substancje odżywcze, e, więc po laminacji ekstra. E, Nie będzie takiego mocnego obciążenia i minimalizujemy też tak naprawdę to ryzyko zaciemnienia tego włosa. Jeśli chodzi o Helixa, to owszem, też można go używać po laminacji, z tym, że zdecydowanie już z takim buforem bezpieczeństwa. I albo sięgnęłabym po jakiś delikatniejszy kolor, albo bym skróciła czas pracy farbki, albo też na przykład nałożyłabym jakąś pielęgnację przed tą koloryzacją, żeby, no mówię, zminimalizować to ryzyko zaciemnienia znacznego tych brwi.
Powiedziałaś bardzo fajny tip na temat pielęgnacji i zaciemnienia włosa. Bardzo dużo stylistek zmaga się z tym, że po laminacji brwi same włoski wychodzą im czarne, nawet jeżeli to odbicie wychodzi jaśniejsze na skórze. Opowiedz proszę bliżej o tym twojej sekretnej metodzie na to, żeby włos się aż tak nie zaciemniał. Co robisz dokładnie?
Musimy pamiętać o tym, że po zabiegu laminacji dochodzi do rozchylenia łusek włosa i ten włos, mimo że my nakładamy neutralizator, i tak nigdy nie wróci do tej swojej pierwotnej wersji. E, nakładając na to potem farbkę, która jest również zasadowa i która znowu wpływa na rozszerzenie e, tych, e, tych łusek włosa, e, dochodzi bardzo często do tego, że właśnie mamy super zaciemnienie tego włosa. Żeby to zminimalizować, na przykład można zastosować Lash Boost od JoLash, nałożyć go po prostu zanim przejdziemy do, do koloryzacji. Dzięki temu domkniemy troszkę łuskę tego, tego włosa i też Zabezpieczymy go przed tym, żeby właśnie ta farbka nie penetrowała tak szybko i nie zaciemniała go aż tak bardzo.
Czy powinniśmy ten produkt pielęgnujący ściągnąć z brwi, zanim nałożymy farbkę?
Tak, zdecydowanie. E, nawet bym powiedziała, że bardzo dobrze byłoby je umyć, żeby po prostu równomiernie nam się mimo wszystko ta farbka rozłożyła e, i żeby mogła swobodnie e, po tej, po tej brwi e, sunąć, e, żebym ja mogła tym pędzelkiem rzeczywiście ją równomiernie rozprowadzić.
A co w takim razie po koloryzacji? Odpuszczamy już ponowną pielęgnację?
Tutaj tak naprawdę dużo też zależy od tego, jakie są brwi, natomiast definitywnie oczywiście zostaje keratyna lub labrow i to jest coś, bez czego ja sobie nie wyobrażam życia i tak naprawdę niezależnie od tego, jaki zabieg wykonuję, to zawsze jeszcze nakładam właśnie to na koniec i z tym już wypuszczam klientkę. Także no tak naprawdę dużo zależy od tego, co się dzieje, jak te brwi wyglądają. No jeśli widać, że rzeczywiście jeszcze po tej koloryzacji są mocno przesuszone, no to można nałożyć ponownie lash boost, z tym, że trzeba liczyć się z tym, że nasz włos też można przeproteinować i też może skończyć się tym, że one finalnie na przykład będą takie strączkowate. Więc ja chyba bardziej bym szła w to, że jeśli nakładamy lash boost przed koloryzacją, to po koloryzacji zmywamy, możemy ewentualnie użyć jakiegoś produktu zakwaszającego, żeby jeszcze troszeczkę przywrócić to pH i na sam koniec właśnie nałożyć keratynę lub labrow.
Świetnie. A co w takim razie, jeśli chodzi o ceny zabiegów? Czy u Ciebie w cenniku jest różnica między henną pudrową a farbką, a farbką może taką właśnie mocniejszą? Jakoś dzielisz te zabiegi?
Jeśli chodzi o cenę, to tak naprawdę u mnie jest jedna ta sama cena. Zabieg się po prostu nazywa koloryzacja brwi. Klientka przychodząc do mnie, no liczy się trochę z tym, że to ja tutaj jestem specjalistą i to ja podejmuję decyzję, więc ona musi mi w jakimś stopniu zaufać i oddać się w moje ręce. I nie chciałabym, żeby to właśnie cena dyktowała mojej klientce wybór danego produktu, bo na przykład często widzę, że stylistki farbkę mają nieco tańszą niż hennę i nie chciałabym, żeby na przykład właśnie miała takie poczucie, że a to zrobię farbkę, bo farbka jest tańsza, a też będę miała te brwi dobrze zrobione, mimo że na przykład ja bym użyła u niej henny. Więc ja mam tą samą cenę i ja po prostu dobieram produkt adekwatnie do tego, czego potrzebuje dana klientka, jakiego efektu chce i co ja uważam, że po prostu lepiej się sprawdzi.
A co z doborem samego koloru? Czy mieszasz farbki ze sobą, czy mieszasz hennę pudrową ze sobą, czy można to robić, czy raczej zostajesz przy tym, że tak jak produkt został stworzony przez fabrykę, tak powinien on być wykonywany na Twojej klientce?
Uważam, że zarówno henna JoLash, jak i właśnie farbki od Elibany, e, no, ta gama kolorystyczna jest bardzo przemyślana i te kolory samodzielnie są piękne, nie dają nam żadnych niespodzianek w postaci jakichś niechcianych odcieni, więc e, oczywiście można używać samodzielnie, ale poprzez mieszanie e, różnych kolorów ze sobą mamy jeszcze większy wachlarz możliwości, więc jak najbardziej można mieszać, jestem jak najbardziej za, e, bo dzięki temu możemy uzyskać e, jeszcze więcej pięknych odcieni.
Czy warto w takim razie mieć obie metody w swoim cenniku, i hennę pudrową, i farbkę, czy być może nie ma już takiej potrzeby w dzisiejszych czasach?
Ja uważam, że jak najbardziej warto. Im więcej możliwości, tym więcej tak naprawdę zadowolonych klientek, bo możemy dysponować różnymi produktami i dobrać go indywidualnie.
Karolina, bardzo Ci dziękuję za to, że nas odwiedziłaś, za tak wiele cennych wskazówek. A jeśli macie jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, to serdecznie zapraszamy Was do pytania w komentarzach, a my postaramy się jak najszybciej Wam pomóc. A jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, to koniecznie wciśnij dzwoneczek i zasubskrybuj nasz kanał, by widzieć więcej takich treści jak te. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.